Dzisiaj zobaczymy, jak nasz słynny OCR-owiec sprawdzi się na strefie parkour. Tak! Teraz to było to. Już masz na przykład 2 sekundy w przód. Hop. I tu wiadomo, że teraz nie ma tego rozbiegu, żeby zrobić tak jak tam, ale jest dalej ta płynność, że się wyciągasz. No, jechałeś siłą, nie? Jak użyłeś...
O, łap poszło.
Jest ciężko, nie? Teraz daj nogę niżej, żeby kolano przysunąć. Przysuń kolano do ściany. Sama noga zjeżdża. Dlatego trzeba zawsze znaleźć taki środeczek, który możesz się odepchnąć i podbić. Wow, ty, ja nie umiem tak, nie szukałem lepszego tego. O, lepiej, lepiej.
Właśnie dostałem kilka tipów, jak pokonywać ścianki i skośne, i płaskie. I powiem wam, że myślałem, że robię to już dobrze, ale tutaj widzę, ile jeszcze jest możliwości i ja mogę wykorzystać dynamiki z samego wybicia, żeby pokonać ją szybciej, sprawniej i z mniejszym nakładem energii. Więc to jest naprawdę bardzo fajne i polecam wam popróbować i zastosować to, żeby lepiej i sprawniej pokonywać ją na biegach przeszkodowych. Mam challenge dla Czapli. U nas jeden z trzech podstawowych swingów, czyli swing do przodu. Tylko że troszeczkę go utrudnimy. Zeskok z drążka wyżej na drążek dużo niżej. Trzeba bardzo mocno wyhamować go brzuchem, podnieść wysoko nogi, skoczyć na mocno zgięte ręce. To będzie też duże wyzwanie dla mnie, zobaczymy, jak sobie poradzisz.
Jest.
Tak ciężko jak Szarina z Wrocławia.
Przyznałeś.
No nie, no.
Ostatnia próba, ostatnia próba.
Ale tak.
Jest, za trzecim.
Ale
Jest.
Gładki, próba pierwsza. Oh yeah, dobrze. R. <laughs> Dobry. Jest. 3, 4. Widać doświadczenie. <laughs> Jest level. O.